Hej ludzie, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Helena, to jest Zagrajmy w Wiedźmina dwójkę z Zabójcy Królów, edycja rozszerzona. Dlaczego się tak rozpowiadam? Ponieważ muszę włączyć sobie stoper, o czym zapomniałam oczywiście, jak zwykle. Dobra, trzeba się jeszcze poprawić oczywiście, o czym też zapomniałam. Tak wiecie, siadłam, włączyłam i siedzę w strasznie niewygodnej pozycji. Okej, to było tutaj, tak? Zlecenie na zgnilce. Aha, miałam sprawdzić na mapach, gdzie są te zgnilce. Fajnie, że pamiętam. Mm. Coś poprawić. Wygodnie rozsiąść, poprawiam mikrofon. Okej. Może wam troszkę szumieć albo pierdzieć, czy coś tam. Eee, dobra. Lecimy. Mam jeszcze trzy trupy znaleźć, tak? To może sobie znajdziemy gdzieś tam przy okazji. Eee, yy, wiecie co, to sobie zrobimy? Ten turniej.
Mam dosyć tego przeklętego miejsca.
Gdzie on jest?
Krwawej komety, Co? Kwadratowych monet i tej chędożonej mgły.
Póki płacą żołd, póty mogę tu siedzieć.
Salut.
Kogo ja widzę?
A, to ty.
Sławny Geralt z Rivii.
Ty mnie znasz, ja ciebie nie.
I błąd, bo dzięki mnie mógłbyś być jeszcze sławniejszy.
Napisałbyś piosenkę o moich czynach?
Na piosenkach się nie znam. Z królewskiego rozkazu zajmuję się organizowaniem rycerskich turniejów. Taki mistrz jak ty na pewno chętnie pokazałby, co potrafi. Turniej rycerski to zajęcie dla prawdziwych mężczyzn.
Czy króla Henselta interesuje coś poza walką?
W Kaedwen cenimy sobie tradycje rycerskie. Tylko pojedynki na arenie pozwalają rycerzowi utrzymać dobrą formę i szlifować umiejętności.
Okej.
Wezmę udział w waszym turnieju.
Król będzie zadowolony. Zważ tylko, że nie jest to walka na śmierć i życie.
Pamiętam.
Walki toczą się od południa do zmierzchu. Wtedy znajdziesz mnie przy samej arenie.
Okej. Czy musimy do niego podejść w południe, a dzisiaj, a teraz jest ranek, tak? Eee... Nie na później. Eee, poszukaj miejsc kaźni. Zrobimy sobie to w takim razie. Zobaczymy. Może przy okazji porozmawiamy z tym, z Dewetem. Pasowałoby, mimo wszystko. Jestem tutaj, nie wiem, jakieś siedem odcinków, czyli półtorej godziny. Już minął dzień i noc. W końcu by pasowało z nim rozmawiać. Gdzieś mnie gro wypuściła. Co tu jest? Wola Boga, gdzie ja jestem? Ej, może znajdę tych dwóch pijaczków, którzy się zwinęli gdzieś z dala od obozu. Może lepiej zapiszę?
No. Aha, to mi wejdź pisało, dobra. Tutaj będą chyba kolejne ciała. Okej. Czy ja mam podpalenie na mieczu? Możliwe. Uciekaj, uciekaj, Gerwant. Tam jest zejście. A skoro tu są zgnilce, to powinny być tutaj... Mm, martwe ciała. Sztacheta. Nie chcę sztachety. Żelaz zwłok. Ej, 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 ej. Ale żem tego Ingi rzuciła? Lękajcie narody. Cofnij się. Okej, zatruł go. I uciekaj. Dobra. Okej, tam leci... Ale to jest zgnilec zwykły. Dobra. Teraz powinnam móc zapisać. Wydaje mi się, że tutaj będzie więcej tych trupów do spalenia. W sensie to ostatnie. Okej, tu jest wyjście na świeże powietrze, tak? Dobra. Ich tutaj jest dużo, więc tutaj powinny być jakieś ciała mimo wszystko. Tutaj gdzieś była jakaś baza. Uuu. Tasak. Raczej... Wątpię, że znalazła jakiś silny miecz tutaj. Kurde. Nie chciałam tego zrobić.
Medalion ostrzega.
Mhm, czyli tam będzie coś silnego. Okej. Mogę spalić to ciało? Bo to przez nie są tutaj trupojady.
Hmm. Hej, tu jest ten statek rozbity, tak? Na to wygląda, tylko jest tu gdzieś coś cennego, co mogę sobie zabrać? Wygląda na to, że nie. A fajnie by było. Dobra. Tutaj jest to drugie wyjście, tak? Okej. To są jacyś ludkowie? Nie, ale tutaj jest jakaś czyjaś skrytka. Chochla mnie nie interesuje. Ja nie mam nic ponadto, tak? Dobra. A tu jest nieszczęśnik, który sobie tutaj bazę zrobił. Mogę tam przejść? Jej! Gówno. Jak w tej skrzyni coś było, to jeszcze. Chodźmy tam, gdzie medalion nas ostrzega. Co? To będzie w tamtą stronę, tak? Tak, tutaj. Zapiszmy. I chodźmy. Skacz, Gerwant. O kurwa!
Więcej was matka nie miała.
Ojejejejej! Dwa ataki i tyle, tak? Art na niego nie działa. Jest w chuj szybki. Dobra. Uuu. A spróbuję tak. Daję sobie limit pięciu razy. Mhm. Wiecie co? Myślę, że nawet sobie medytnę. Ta. Picie eliksirów. Gawrona sobie wezmę. Wiesz, no, Gawrona tylko, ponieważ jaskółka to było zbyt duże marnotrawstwo i zamiast Ingi... No... Zamiast Ingi ogarnijmy sobie Jirden. Dobra.
No chodź, no chodź, no chodź. No chodź. Chuja mu to robi! Dobra. Płyń w takim razie. Dobra, cofnij się. Okej, okej, okej. Dobra. Cofnij się. Cofnij się! Dobra. Okej, on tak szarżuje. Warto to zapamiętać. Aha. Uhuhu. Czy jak już rozpocznie swój atak, to... A, świetnie. Wspaniała robota. Nie ma to jak brak... Oj, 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 oj! Cholerę silny, ale możemy go pokonać. Uciekaj! Golem. Dobra, tam za nim nie chcę włazić. Bo to jest wręcz samobójstwo. Uciekaj. Dobra. Uciekaj. Uciekaj! No kurwa. Akurat jak mi przestał działać, no. Ale dobra, to jest dobry pomysł. Yy, ta mikstura i ta technika. To jest w ogóle najlepsza technika na świecie. Więc tak, wypijmy sobie gawron. Wypij. Zastanawiałam się jeszcze przed, chwil- przez chwilę nad wilgą, ale golem jakoś tak specjalnie dużo nie robi, tylko krwawienie daje. Się zastanawiam, czy wilgi po prostu nie sprzedawać. Czy to nie byłoby bardziej opłacalne? Yy, Queen. Ponieważ ten Irden go nie łapie, on jest za wielki na Irden. Uciekaj.
Za stary na to jestem.
Trzy ciosy i ucieczka. To na pewno. Okej! Oj, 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 oj. Co ja wyrabiam? Co ja najlepszego wyrabiam? Od razu powinnam to...
Uciekaj! Wow, którędy, którędy, którędy? I teraz się zabieraj stąd. I nakładaj znak. Uciekaj! Dobra. Jeszcze tylko czternaście sekund. Nie tu, nie tu, nie tu. Ajajajajajajajajaj. Wow, pięknie. Pięknie. Wspaniale, kamień żywiołów. Super. Uff, dużo jest tu skarbów? Dużo. Dobra, roślin za bardzo nie potrzebuję, i takie wezmę. Weńskie oficerki. To się najwyżej posprzedaje. Orenów jest tu dużo. Cieszę się z tego. Tego nie chcę. Hmm. Te zatrute szpony harpii. Zbroja z Banart. O. Pokaż mi tą zbroję z Banart. Czy ja trafię w ten przycisk? Dobra, zbroja plus szesnaście. Żywotność plus czterdzieści. Okej, redukcja obrażeń od magii dwa. Ha. A do zbroi Sterlika jest dodana żywotność dzięki tej, tej, tej płycie. A pokaż mi to i zbroję Drauga. No, zbroja Drauga jest mimo wszystko lepsza. <laughs> Zdecydowanie. Pochodzimy sobie w tej. Jak będę chciała... Yy, jak będę chciała ruszyć z misją główną.
To wtedy sobie założymy tamtą zbroję. Zresztą widać, że przedmiot fa- fabularny, więc tam nawet gra nie pozwoli tego sprzedać. Źle poszłam, ale pójście tutaj nie było złą decyzją. Dobra. Eee, wracajmy teraz na arenę. Mhm. Powalczmy sobie na arenie. Ta zbroja wygląda bar- naprawdę bardzo ładnie, więc sobie w niej powalczymy. Eee, zapiszę tutaj piętnaście minut. No dobra, to sobie akurat wrócę, nie? Okej. Fajnie jest tak zwiedzać mimo wszystko, a nie raszować em, główną fabułę. Ponieważ dzięki temu znajdujemy wiele fajnych rzeczy, nawet jeśli już raz przeszliśmy tą grę. W ogóle, mój brat mi ostatnio uświadomił, ha, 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 że to nie jest związane z patchami, tylko to, to, że ja tutaj jestem, jest związane z tym, że wybrałam sobie po prostu ścieżkę taką. Że poszłam z ludźmi, a nie z elfami.
Mam dosyć tego przeklętego miejsca. Krwawej komety, kwadratowych monet i tej chędożonej mgły.
Ja... Nie ma to jak wiedzieć, co się dzieje.
Póki płacą żołd, póty mogę tu siedzieć.
Ja bym jednak wolała, żeby mi mapa się przestawiła. Jednak mi się mapa nie przestawia, co mnie bardzo niepokoi.
No przecież wczoraj ją tu widziałem.
Ta. Zapiszę sobie. Chcę porozmawiać z Devetem. I w ogóle z ludzikami. Stamtąd.
Na co się tak gapicie?
Idą po ziemię z ojcem werbunkowym. Akurat świniobicie mieli.
Ty, ty, ty.
A ten bierze świńskie oko i wsadza sobie między pół.
Czy moglibyście mi pokazać, droga gro, obóz Rocha? Czy mogłabyś mi, droga gro, pokazać to, co ja chcę widzieć na mapie, a nie to, co ty chcesz mi pokazać?
Co robi?
Świńskie oko w żyć wsadza.
Dobra, teraz nic mi nie pokazuje.
Weź.
Okej.
Matka mówi, synu, przyszli wziąć cię na wojnę.
Wyżej ręce! O tak!
A ten stoi tyłem do nich, gacie ma opuszczone.
Wow!
Rozchyla poślady i mówi, przecież widzę!
Nie będę tego nawet komentować.
I co, i co, wzięli go?
Nie wzięli.
Okej, zagadajmy do Wes. Ciekawe, czy on coś powie. Z Wes chciałam pogadać.
Witaj, Geralt.
No cześć.
Witaj, Wes. Co słychać u niebieskich pasów?
Jak zawsze mają oczy szeroko otwarte.
Ta, słyszałam.
Trop nam się urwał.
Ale doprowadził nas tutaj. Jeżeli nie prowadzi dalej, to znaczy, że mordercy są w pobliżu. Widzę dwie możliwości. Albo Henselt ich wynajął, albo jest ich kolejnym celem.
Wkrótce się przekonamy. Myślisz, że to Henselt może stać za zamachami?
A tobie nie wydaje się to możliwe? Pomyśl o Dolinie Pontaru. Temeria, Kaedwen i Aedirn gryzą się o nią od pokoleń. Tylko że teraz ani w Temerii, ani w Aedirn nie ma króla.
Henselt może skorzystać na śmierci Foltesta i Demawenda. To prawda, tyle że skrytobójstwa nie są w jego stylu.
To prawda. Król Kaedwen kocha wojaczkę. Zresztą wystarczy rozejrzeć się dookoła. A może właśnie o to mu chodzi? Kiedy ze spiżarni ginie ser, nikt nie podejrzewa kota.
Hmm. Mądrze powiedziane.
Henselt uważa, że z łatwością zajmie Vergen.
Regularna armia zawsze wygra z pospolitym ruszeniem. Ja to wiem, Henselt to wie. Nie rozumiem, dlaczego nie wie tego Saskia.
Może woli zginąć, niż się poddać, albo szykuje Henseltowi jakąś niespodziankę.
Możliwe. Król utajnił szczegółowe plany kampanii.
Dlaczego nie rozłożyliście się w obozie Kaedwen? Im bliżej źródła, tym więcej informacji.
Henselt nam nie ufa i wcale mu się nie dziwię. Gdyby nie ta upiorna mgła, przenieślibyśmy się jeszcze dalej.
A. Gdzie jest Roche?
A u nas to było tak, że w obliczu klęski wcielali do armii całe wsie z zaborza. Połowa chłopów się zwiedziała i uciekła w las, ale reszta poszła w kamasze. Wojewoda mówi, rzadka kupa nie żołnierz, ale jak się kawaleria po nich przejedzie, to może chociaż trochę impetu wytraci. No i bitwa w re.
Hmm.
Na lewej flance straty ogromne, grozi przełamaniem szyku. A chłopy rzucają piki i dawaj do ciał łuczników.
Za grabież się wzięli.
A gdzie tam podnoszą łuki i szyją we wroga? Powiadam ci, co strzał, to trup.
A, bo oni z zaborza byli.
A właśnie, kłusownicy z dziada pradziada.
Hmm. Fajnie jest tak stanąć i posłuchać his- ich historii.
No, ślicznie.
Zoltan! One są naprawdę przyjemne do słuchania. Pogadam sobie z nim. Jestem zaskoczona, że on tu jest. Ale to pojedzie... To sobie zrobimy w następnym odcinku, a w tym dziękuję wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych. Na razie!